No tylko tyle. Powieść nosi tytuł Pulverkopf. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ukaże się na jesieni, a jeśli nie, no to na wczesną wiosną.
Mhm.
To zależy tylko od tego, czy zdążę z redakcją.
Mhm. Znaczy, to jest, to jest o tyle ciekawe, że Irek Grimm przez tą wypowieść otwiera kolejną nową serię, prawda? W Wisdomie.
Tak, tak. W, w M G zacznie się nowa seria. To nie będzie seria kryminalna, ani sensacyjna, to będzie seria Nowa Proza Polska. I, i, i mogę też już coś powiedzieć dla smaczku, że Marcin Świetlicki pisze powieść też o kompozytorze, tyle tylko, że żydowskim i z Lublina, więc
<laughs> Przepraszam, nazywa się Skrzypek z Lublina. <laughs> Ta powieść oczywiście.
Świetlik z Lublina.
<laughs> E, no tak, bo Marcin Świetlicki jest z Piasków w zasadzie, właśnie, czyli to jest to samo miejsce, w którym właśnie rozgrywa się akcja Skrzypka z Lublina.
Z Piasków, tak. A ja mieszkałem, <clears throat> a ja mieszkałem na Sławinku.
Mhm. Dobrze. E, dobrze, ale Edziu, tak naprawdę uciekłeś przed tym pytaniem. Czy to nie jest tak, że wydanie Śmierci otworzyło jakieś, powiedzmy, e, możliwości poetyckie?
Nie no, różnią się, no jakoś nie, nie chciało mi się pisać kolejnej takiej samej książki, więc drobne, drobne są inaczej skomponowane. One, im jest najbliżej do wierszy dla Róży Filipowicz, jakby.
Mhm.
Um, To nie to, że kontynuacja, tylko taki, e, e, no po prostu klimatycznie są, e, są najbliższe. E, no, jeśli chodzi ci o to, że występuje tam więcej nazwisk, nazw własnych i, i tak dalej, to tak, rzeczywiście pisanie prozy ma, ma tutaj jakiś tam wpływ na to.
Chyba.
Dobrze. E, gry i zabawy. Śniły mi się dzisiaj ślady. Zimny, młody, śniady chłopak. Jego brzuch odkryty przez niemoje dłonie. Śniło mi się ślepe szczenie. Zgaście światła, zgaście światła. Śnił się sen, że śnie się sobie. Młody, śniady, zimny, ślepy. Czarny blat z odbiciem dłoni. Zgaście światła, zgaście światła.
Ty nie uważasz, że wydanie e, T H i e, Henry'ego Berrymana w taki sposób, w jaki wydałeś właśnie te książki, z taką wielką pieczołowitością, e, no z taką, z taką, że po prostu w zasadzie te książki, można powiedzieć, są takimi pięknymi przedmiotami w jakimś sensie.
No. Mm.
To, to nie był wielki, to nie był taki, taki strzał, strzał w stopę, prawda, dla tych książek, dla twoich wierszy, bo po prostu one były bardzo mało czytane, bardzo mało recenzowane, między innymi na pewno ze względu na to, że po prostu były trudno dostępne i drogie.
Mhm. Tego małego, niszowego wydawnictwa do hurtowni graniczy z niemożliwością.
Mhm.
E, wiesz, ta książka u niego kosztuje czterdzieści Złoty, tam czterdzieści sześć, jakoś tak. W takim Empiku kosztowałaby około dziewięćdziesiąt, a może i nawet stu złotych.
Mhm.
Jeszcze w twardej oprawie to...
Czyli tyle, co płacisz za album na przykład solidny.
No tak, no bo to, to jest wydawnictwo albumowe i tyle samo na ten, więc nie było sensu wstawiania ich do, do księgarni.
Mhm. Mhm.
Z drugiej strony księgarnie mają zwyczaj niepłacenia, to znaczy biorą książki od wydawnictw w komis, a następnie nie rozliczają się przez lata.
Mhm.
To też nie ma, nie ma sensu, tak? No i dlatego całe to przedsięwzięcie padło po, po trzech książkach.
Mhm.
Czyli była książka Justyny Bargielskiej China Shipping, Th i Pieśni.
Mhm.
I bardzo prawdopodobne jest, że nie będzie więcej tego typu książek.
Mhm.
No chyba że Jarek dostanie jakieś dotacje z ministerstwa albo z jakichś, ale to też jest wątpliwe, ponieważ przy naszych polskich układach to też graniczy z cudem, żeby takie niszowe wydawnictwo stricte artystyczne dostało.
Mhm.
siedemnaście kamyków z jednej kieszeni do drugiej. Pan C O and pan Nic na ławeczce jak zwykle dyktują chłopcu list. Otośmy doszli do wody ciemnej i skłębionej. Żadnej tu latarni, żadnego psa na uwięzi i z domów musieli się wyprowadzić. Gazony bez kwiatów i porwane ubrania znajdujemy co krok. Ja sypię im trociny z cynowego wiadra, żeby żadnych śladów, tak jak pan przykazał. Trzymam nad nimi parasol, kiedy pada, żeby żadna żywa woda nie tknęła ich ciał. Fuga dublińska. Nieunikniona modalność widzialnego. Unik konia, by nie uderzył go bat. Nikt i tak niknący w potoku obrazów. Nieunikniona banalność powiedzianego. Eunice i Eunikon, omywanie fal, bo one chyba też muszą być umyte. I wypisek z listu zdaje się greckiego. Mamo, ta dal, ten las, to takie przykre. I że tu przyszedł jego brat i mówię, nie mam tu nic, co mogłabym brać. To rzeknę ci płyń lub skłam, skało. Wzięłam więc i powiedziałam tak.
Mhm.
Ja chyba nie, lubi, nie, nie, nie lubiłbym być postmodernistą.
Mhm. No właśnie ja też tak to czuję.
Jest dużo sosnowego lasu wokoło, więc chyba...
No ale to ja się tutaj z tobą nie zgadzam do końca. Po prostu to nie sądzę, żeby to było tak, że można by było wprost sosnowy las nazwać lasem postmodernistycznym.
No nie, no ty też nie, ale wiesz, dużo tego lasu jest, dużo tego lasu jest, więc...
Nie, to, to, to by było za łatwe. To by było za łatwe. No chyba, że mówimy faktycznie o lesie. A słuchaj, e, powiedz mi na przykład, e, bo wydaje mi się, że nie przeczytałam w twoich omówieniach, twoich wierszy czy cokolwiek, prawda, takiego, prawda, w takich tekstach okolicznościowych. Na przykład e, nie, nie, nie czytałam nigdy czegoś takiego, żeby ktoś stwierdził, że, że na przykład ty lubisz Eliota albo coś takiego. A ja...
Oj, było, było, było. Pani Nasierowska, pani Nasierowska, profesor, pani, pani profesor Nasiłowska W szesnastostronicowej recenzji, co mnie kompletnie zbiło z tropu z T H, takiej, po której pomyślałem sobie, że no, no to już...
Tak? Nasiłowska. Trzeba, trzeba zacząć pisać inaczej, <laughs> tak?
Nie, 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 to, to, to trzeba było się napić z radochy.
Mhm.
A gdzie to było?
E, w, a w Kresach chyba jakoś tak.
Gdzie to było?
Ale ja to dostałem w ogóle y, od niej y, mailem, więc nie, nie, chyba tak, chyba, chyba w Kresach.
Mhm. A to znaczy, że chciała, żebyś to przeczytał, to fajnie.
E, no to ona tam właśnie mówiła o tej eliotowskiej tradycji kadencjonalnej.
Mhm. Mhm. No i co? Ty na to?
Nie, no tak, no to jest jasne.
A jaka jeszcze?
E, wiesz, Pound, Eliot, Basil Bunting, no właściwie chyba w Gottfried Benn, no i, no i Bruce Greenbaum.
A Polacy?
Polacy. Polacy Mickiewicz?
<laughs> W ogóle wiedziałam, że to powiesz, no. Że Mickiewicz, kochany, dobra. No ale w każdym razie dla mnie ten tekst Grzegorza Jankowicza to jest właśnie jakby próba dorobienia pewnej gry, prawda? Do takiego wstępu, który mógłby być taką rozpiską gry internetowej.
No, powiem, powiem tak, że mnie, mnie ta gra się bardzo podoba, bo Grześ chyba fajnie odczytał to, co, to, co się tam dzieje.
Tak?
Rzeczywiście. No przeczytaj to.
No dobra, to przeczytam najpierw. Istnieje pewna gnostycka legenda, której kolejne wersje pojawiają się u różnych autorów. W niebie wywiązała się walka między aniołami. Walka, której wynik był z góry przesądzony, a zatem nie o zwycięstwo w niej chodziło, nie o, nie o przegraną. Powiadają, że wojnę wzniecił sam Pan, który chciał sprawdzić, jak postępują, jak postąpią jego podwładni. Byli tacy, co walczyli z pasją, byli tacy, co walczyli dla innych, ale byli też tacy, co walki odmówili i całą wojnę obserwowali z oddalenia. Właśnie oni zostali zesłani na ziemię, by tutaj dokonać wyboru, na który nie mogą się, nie mogli się zdecydować w niebie. Skazani na przygodę, na historię i namiętność, nie zaznają szczęścia, jeśli nie zduszą w sobie widza. Nie pamiętają nieba, zapomnieli o walce, a wokół nich oszałamiająca rozmaitość świata, od której nie można oderwać ani wzroku, ani języka. Drobne, drobne.
No, <laughs> jak brzmi pytanie?
Ja bym chciała, żebyś się ustawił wobec tego, że ktoś dorobił ci tutaj początek, początek gry.
Dobrze, dlatego że ta początek tej gry jest od, od pierwszego wiersza, który się nazywa Gry i zabawy. Więc to, to jakby ustawia już, ale drugi wiersz nazywa się Dzień z życia Manichejczyków.
Mhm.
Ja go może przeczytam.
Mhm.
Zaczynam rozumieć, co mówisz przez sen i kogo wołasz. Przyzwyczajam się, to nie miejsce, ale brak. Za rzeczami ich interpretacje. Prasujesz? Ja też. Codziennie oglądam swoją twarz, ciułam słówka, jakbym, jakbym znał ich grozę. Temat na osobny wieczór, bo ta delikatność się mści. I ty nie możesz wyjść, i ja nie wychodzi, i pod pozorami jadą hrabalowskim pociągiem, tyją w przedziałach, puchną w korytarzach i tyle tej troski. Mam ciebie, ciągle mam. Pętla, noc, zagwozdki. Notacje. <clears throat> Ojciec mój, pracownik tartaku, sześć tysięcy drzew, sześć tysięcy drzew. Kiedy przynosiłem mu śniadanie, miał pył na powiekach. Niby nic, a pamiętam, sześć tysięcy drzew. Nie miał też kciuka i kawałka serdecznego. Sześć tysięcy sześć. Jego prochowiec tak śmiesznie mógł, plamy na ramionach i zacieki na plecach. Zdrapywałem wtedy z kolan strupy i lubiłem to, po prostu lubiłem. Sześć tysięcy drzew. Mówił od niechcenia o deskach, które zrobił z sękami i bez, na trumny i meble, na podłogi i stoły. Sześć tysięcy drzew. Sześć tysięcy drzew. Słowa powinno się użyć raz, później tylko stąpać. Ale nie umiem. Ja chodzę.